Hej, spłaciłeś kredyt we frankach? Myślisz, że to już koniec? A co, jeśli powiem Ci, że możesz odzyskać wszystkie nadpłacone pieniądze? Wiele osób nie wie, że po spłacie kredytu nadal można dochodzić unieważnienia umowy kredytowej. Chcesz wiedzieć, jak to działa? Jeśli w Twojej umowie były klauzule niedozwolone, możesz odzyskać wszystko, co nadpłaciłeś ponad kapitał. Zastanawiasz się, czy to Ci się opłaca? Prawie zawsze tak. Dlatego warto sprawdzić i Twoją umowę. Każda sytuacja jest trochę inna. Ale analiza jest zupełnie darmowa i rozmowa z ekspertem nic Ciebie nie kosztuje. Dla przykładu, często jeśli wziąłeś dwieście tysięcy kredytu i spłaciłeś go po piętnastu latach, to do zwrotu możesz mieć nawet tyle, ile wziąłeś. Napisz w komentarzu, jaki miałeś kredyt, a skontaktuję się z Tobą i sprawdzę Twoją sytuację bez żadnych kosztów. Zostaw komentarz, zrób pierwszy krok, a może Twoja sytuacja już niebawem się zmieni. Udostępnij ten film, może ktoś z Twoich znajomych też ma zamknięty kredyt i może odzyskać nadpłacone pieniądze.